Jest to informacja prywatna do najwyższych władz państwa RUMUNIA. Powtarzam, jest to wiadomość prywatna do najwyższych władz państwa RUMUNIA. Powtarzam, jest to wiadomość prywatna do najwyższych władz państwa RUMUNIA. Bardzo dziękuję za zrozumienie tego. Dobrze, więc jest to produkt rumuński, wyprodukowany w Rumunii. Jest to woda do picia, ponieważ jest gorąco, już jest czerwiec, więc trzeba coś pić. I na przykład taka woda do picia. Ta butelka już jest opróżniona i umyta, przygotowana do recyklingu, ok? Ta butelka już jest umyta i przygotowana do recyklingu. Dobrze, drodzy Państwo, doszło do tego, że jest taki groźny bandyta międzynarodowy, Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska. Proszę sobie wziąć karteczkę, powtarzam, Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska i zapisać właśnie tą wiadomość. Jest to bardzo groźny bandyta międzynarodowy, który chce mnie pojmać, pozbawić wolności i zrobić krzywdę. W związku z tym, jak już będę pozbawiony wolności, to już nigdy nie będę mógł kupować produktów rumuńskich wyprodukowanych w Rumunii. Mam nadzieję, że to jest jakoś zrozumiałe, że gdy jestem wolny, przebywam na wolności, to mogę kupować wszystkie produkty, wszystkie. Na przykład ten wasz produkt, tą butelkę wody. Ok? Ale gdy już będę złapany, pojmany i pozbawiony wolności, wtedy już nie będę mógł kupować nigdy więcej produktów rumuńskich. Mam nadzieję, że też to jest zrozumiałe. W związku z tym, gdyby tak się wydarzyło, że można byłoby porozmawiać z tym bandytą międzynarodowym, Zadać jej kilka pytań, na przykład warum, why, albo patrz mu i dalej rozmawiać z tym bandytą, zapytać się, czemu ona to robi, dlaczego, a później jakoś jej wyjaśnić, żeby się ogarnęła, żeby zmieniła swoje postępowanie, żeby przestała mnie już nękać uporczywie i tak dalej. I żeby się raz na zawsze odczepiła ode mnie. I wtedy po prostu ona to zrozumie znacznie prościej, znacznie szybciej. I wtedy już nikt nie będzie mi przeszkadzał, aby kupować produkty rumuńskie. Więc mam nadzieję, że to jest zrozumiałe i dość proste do załatwienia, aby we Wrocławiu, Polska, Wrocław, takie miasto Wrocław, województwo dolnośląskie, adres ulica Podwale 28, Podwale 28, to jest budynek sądów rejonowych we Wrocławiu. Pierwsze piętro, pokój 168, to jest sekretariat. To jest firma prywatna pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Powtarzam, jest to firma prywatna pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, pokój 168. Tam są też obok tych drzwi, po lewej lub po prawej stronie od tych drzwi, tam są takie drzwi nieoznakowane. Więc tym bardziej tam można wejść i zapytać się, która to jest. Magdalena Druzgała Szczepani Kaliszewska, wywołać ją i zacząć biznesowo z nią rozmawiać, aby się ogarnęła i pewne rzeczy zrozumiała i żeby już wiedziała, jak wygląda rzeczywistość, bo ona, jak widać, dość mocno odleciała i nie wie, jak wygląda rzeczywistość. Więc można z nią porozmawiać, tak aby już nikt więcej, nikt mi nie przeszkadzał kupować produkty wyprodukowane w Rumunii, Na przykład wodę do picia, bo jest gorąco, czerwiec 2023, a ten produkt jest dobry. Po prostu jest dobry. Jestem zadowolony z tego produktu, ok? Dziękuję.